Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Fishu w kolejnym odcinku z Prison Architecta sezonu trzeciego. I cóż, dzisiaj mamy do zrobienia tutaj izolatki, jak widzicie, dokończenie tej części właśnie izolatek w części minimalnej, minimalnego rygoru. Taki jest plan na dzisiaj, ale nie tylko. Dzisiaj będziemy również się zajmować, myślę, że tymi dziedzińcami, czyli tutaj i chyba tutaj. No i przydałoby się również zrobić coś dla tych z ochrony, plus jeszcze kilka nowych cel dla nich porobić, ale to zobaczymy, czy nam po prostu starczy pieniędzy, bo niestety mamy tylko i wyłącznie 17 tysięcy do wykorzystania, więc to nie jest jakoś mega dużo. Więc zobaczymy po prostu, na ile nas będzie stać. Poza odcinkiem przyszedł mi więzień, znaczy przyszedł mi więzień. W strefie minimalnego rygoru okazało się, że jest więzień, który jest legendarnym więźniem i został przeniesiony do strefy o najwyższym rygorze, czyli tutaj. Tu niestety cały czas się buguje i za każdym razem jak się wczytuję, o, nawet teraz się zbugowało. Jak wczytuję zapis, to mi resetuje tutaj i nie wiem, dlaczego to tak działa. Mam nadzieję, że kiedyś to zostanie naprawione. Zresztą nawet nie chce mi się z tym męczyć, bo i tak za długo nie będziemy tutaj przebywać w tym więzieniu, więc no cóż, musimy z tym jakoś przeżyć. A my jeszcze tutaj musimy zrobić oczywiście kamerę. Dobrze by było w sumie, żeby były tutaj kamery. Tutaj i tutaj. Tu są grzejniki, to dobrze. Kamery również przydałyby się tutaj. Nie wiem, czy tutaj. Tutaj chyba zmniejszałem poziom, no nie? Z tego co kojarzę. Jakość pomieszczeń. System monitoringu obniża, no właśnie. A tutaj nie obniża, więc okej. Może tak zostać. Aha, bo my tutaj radia nie wstawiliśmy w ogóle. No to zaraz wstawimy tutaj jeszcze radio, żeby po prostu ten poziom był jak najwyższy. Bo no, warto o to zadbać. W sumie nie wiem po co, ale warto. Znaczy, no, żeby po prostu naszym więźniom się przyjemniej przebywało w tych pomieszczeniach, czy jakoś tak. Tam chyba to wpływa na jakieś statystyki ich, z tego co kojarzę. Aha, no tak, zapomniałem, że ten poziom pomieszczenia powoduje, że nasi więźniowie będący w innych rygorach niż jest to pomieszczenie, będą chcieli przez to, że właśnie jest takie fajne pomieszczenie tam i tak dalej, tak fajnie zadbane, będą chcieli koniecznie tutaj przebywać, więc no.
Na tym to polega. Tu postawmy jeszcze wykrywacz metali. Metalu. Ja w ogóle mam dwa, ale to chyba są z circuit isolatorów. Więc no, przynajmniej nie musimy płacić. No. Czy to jest uczciwe, czy nie, no to już kwestia sporna. Dobrze, my tu musimy zrobić jeszcze tak. Tu płot. Tu przydałby się też strażnik, znaczy snajper. Bo tutaj mi lubią uciekać. Także trzeba tutaj pomyśleć o czymś takim. Nie mam za bardzo gdzie go tutaj wstawić. Chyba że przeniosę to pomieszczenie kawałek dalej. Przykład. I zapomniałem, jakie to miało wymiary. Dobra, mniejsza. Nie wiem, chyba takie miało wymiary. No, powiedzmy, że coś takiego. No i tutaj by się przydało postawić jeszcze wieżę strażniczą, ponieważ oni bardzo chętnie mi tutaj uciekają, więc trzeba to postawić. A my przygotujemy to już mniej więcej ściany, jakie będą zastosowane. A tu będzie zastosowana ściana. Jaka tu ściana może być zastosowana? Tak, żeby znowu się nie wykosztować, no nie? Myślę, że zarośnięta będzie spoko, bo tutaj ogólnie sklep ma być. Tutaj tak. W ten sposób. Cyk, cyk. I tak. No i tutaj powinno być już ok. I tu będziemy mogli zrobić sobie już pomału ten dziedziniec, no nie? No a tu również przydałyby się drzwi, no nie? Tak więc drzwi też dajmy. A raczej furtki, czy tam bramy, ogrodzenia. Zależy, jak to tam nazywa. Ja chyba w sumie będę to nazywać furtkami, bo najbardziej mi to pasuje. Tak jakoś. No i co? I tutaj by się przydało też im coś zrobić. Tak sobie myślę. Nie wiem, ile będzie mnie trawa kosztować, żeby tutaj pokryć. Nie, to się nie opłaca. Na razie się nie opłaca. Co było potrzebne do dziedzińca? Sprawdźmy. Jakość pomieszczeń. Dziedziniec jest tutaj. Powierzchnia pomieszczenia co najmniej 100 kratek. Running track 12 kratek minimum. Półka z hantlami, trybuny, worek bokserski, urządzenie do opon. Zawiera powyższe obiekty plus tam 2.
Okej, dobra, no to wystarczy, że zrobimy tak. Bieżnia. Bieżnię zrobimy powiedzmy tutaj, czy lepiej tutaj? Może tutaj zrobimy bieżnię. Coś takiego. Jakieś trybuny by się przydały, no nie? Dziedziniec zróbmy, czyli tak, trybuny będą powiedzmy tutaj oraz tutaj i może tutaj jeszcze po środku. Stoły, a niech będą stoły, niech mają coś od życia, pomimo że to jest najwyższy, znaczy to jest dziedziniec dla najwyższego rygoru, więc myślę, że i tak, i tak będzie dobrze. Czy pawilon strażniczy mi jest potrzebny? Szkoda mi pieniędzy, bo jest za drogi. Stanowczo jest za drogi. Jak patrzę, chyba tutaj możemy jeszcze dać ze dwie kratki bieżni. I w tym miejscu postawimy również dziedziniec, urządzenie do opon. Trochę krzywo to zrobiłem. Postawmy to może nie tak, tylko tak. Myślę, że to będzie w porządku. Jakieś radio im tu też damy. Oświetlenie na pewno zalewowe. No i budki telefoniczne, bo mi się wybrały <laughs> przez przypadek. A czy wy możecie? Jak ja nienawidzę tego, jak mi się klika coś. To jest straszne. Strasznie uciążliwe. Może nie tyle co straszne, co strasznie uciążliwe. O. Worek bokserski, z tego co kojarzę, był potrzebny, więc postawmy go... Gdzie możemy go postawić? Postawmy go tu i tu. Jeszcze mogą się przydać ławki z ciężarami. Myślę, że tak może być. Niestety mamy już mało pieniędzy. A właśnie, to my zrobimy przeszukanie i uśmiercimy jednego gościa, Christophera Bearda, czyli Krzysztofa Ptaka, który to jest ten. A więc tak, zostałeś skazany na 126 lat za wielokrotne przestępstwa, w tym zabójstwo, kwalifikowaną napaść i torturowanie. No ładnie, masz żonę 45 lat, syna 23, córkę 13, córkę 28, ojca 76 i tak dalej, i tak dalej. Zabójstwo 25 lat, kwalifikowana napaść 11 lat, torturowanie, ciężkie uszkodzenie ciała, torturowanie, gwałt, zabójstwo, usiłowanie zabójstwa. No, gwałt, serio? No i oczywiście nie przyznaję się do wina, ale masz tylko 5%, nam potrzebne są pieniądze, więc zezwalamy na Uśmiercenie cię. Jeszcze się myjesz przed śmiercią, żebyś nie śmierdział. Dobrze, dobrze. Bo śmierdzący ten więzień na egzekucji to przykra sprawa. Śmierdzi podwójnie. <laughs> Jezu, nie. Co za zło. Nie robi się tak. I cóż, co ja mogę wam powiedzieć? Rozpoczął się rok akademicki. Jak zwykle co każdy październik. I cóż, zaczynają mi się zajęcia. Może troszeczkę więcej czasu przez to będę miał. Znaczy, troszeczkę więcej. No ciężko mi powiedzieć, że będę miał troszeczkę więcej czasu, skoro będę miał pracę, będę miał właśnie uczelnię i jeszcze tutaj was, no nie? No to tak trochę średnio będę miał więcej czasu. Tylko chodzi o to, że jak mam zajęcia, to czasami mam tam już prawie cały dzień wolny, więc no, zlecamy egzekucję. Mam prawie cały dzień wolny i w tym czasie pomiędzy zajęciami mogę coś tam sobie nagrać, no nie? Także to jest akurat spoko. Więc no, może tych materiałów trochę więcej się wtedy będzie pojawiać. I cóż, egzekucja krzesłem elektrycznym więźnia Christopher Beard odbyła się zgodnie z planem o godzinie 47 po północy w obecności świadków za wykonanie egzekucji. A, czyli był winny. Super. I mamy przez to 14 tysięcy, co mnie niezmiernie cieszy. Jeszcze tylko potrzebujemy półki z hantlami. Dziedziniec, półka z hantlami właśnie. Postawmy ją tu. Myślę, że to będzie dobre miejsce. A, i światło zalewowe mieliśmy postawić. <laughs> Myślę, że możemy je postawić tu, tu, tu oraz tu. Dodatkowo tu, tu, tu i jeszcze gdzieś tu. Dobra, tak powinno być w porządku. Trochę wydaliśmy na te światło zalewowe. Nie wiedziałem, że ono tyle kosztuje. Chociaż nie, 250 to nie jest aż tak dużo. Myślałem, że więcej nam zeżarło. Nie wiem, ławkę zwykłą im dajmy, ale tą dużą. Myślę, że tu będzie dobrze i tu. I może jeszcze tu. I mają w miarę spoko tą strefę. To jest jakieś może opony? Nie, zbędny bajer, bo one i tak nic nie robią. Także nie trzeba.
A, no i oczywiście chciałem powiedzieć jeszcze, że Prison obchodzi pięciolecie wydania, także jest co świętować na pewno. I cóż, twórcy przygotowali sporo atrakcji dla nas. Między innymi została rozpoczęta promocja na Prisona oraz wszystkie dodatki te płatne, czyli Psych Ward Wardens Edition oraz Island Bound. Za te dodatki obecnie zapłacimy chyba łącznie coś w granicach 40 zł za dwa, a nie za jeden, więc to jest na plus jak dla mnie. Znaczy dla mnie, dla was to może być na plus, bo to wy w sumie nie macie może tych dodatków i będziecie chcieli sobie zakupić, także będziecie mieli taką okazję. A sama podstawka Prisona będzie kosztować, znaczy już kosztuje tam chyba 22 zł, bo jest na 80% zniżce, a pozostałe te dodatki wahają się tam między 30 a 20 coś procent zniżki, także jak dla mnie, no warto skorzystać, zwłaszcza że taka okazja może się za szybko nie pojawić ponownie. I cóż jeszcze mogę wam powiedzieć, że na oficjalnym Discordzie, z tego co dobrze czytałem, można wygrać te DLC, no nie? Ponieważ twórcy stwierdzili, że jeżeli już świętujemy, no to tak z rozmachem i właśnie będzie możliwość wygrania na konkretnym kanale na Discordzie ich oficjalnym właśnie tych oto dodatków. Także można tam też spróbować swojego szczęścia. Ponadto będzie można jeszcze wysłać twórcom nasze więzienie na chyba maila, czy jakoś tak, z tego co kojarzę. I 27 października będzie właśnie stream, na którym zostaną te, które oni wybiorą do testów. Zostaną te więzienia jakby sprawdzone pod okiem ekspertów, czy tam ogólnie jakichś tam fachowców. O ile można nazwać kogoś fachowcem w Prison Architectie, no ale no takie coś będzie. Także jak dla mnie też fajna sprawa. Chciałbym wysłać więzienie, najchętniej wysłałbym to więzienie, tylko obawiam się, że nie zdążymy go dokończyć, zanim będzie możliwa wysyłka. Może nie zdążę ukończyć tego więzienia do dnia końca jakby wysyłania tych wszystkich więzień, więc no zobaczymy, jak to ogólnie wyjdzie. Może jednak jakoś się to uda ogarnąć. Jakby się udało, to byłbym zadowolony z tego powodu. I może by wybrali akurat moje więzienie, kto wie. Fajnie by było tak zobaczyć więzienie Fisza na oficjalnym streamie Paradoksu. No kurde, to by był sztosik. Nie powiem, że nie. Rozstawiajmy tutaj jakieś oświetlenia właśnie. Tutaj i nie wiem, tutaj? Tutaj nie mogę, bo tutaj są bramy. No to powiedzmy, że tutaj niech będzie jeszcze oświetlenie. Jakieś budki telefoniczne. Myślę, że zrobimy tutaj. 4, 5, 6, coś takiego. Czy coś jeszcze chcę im dać? Myślę, że możemy im dać jeszcze tutaj jakieś właśnie te stoły do jedzenia. No, oni powinni je spokojnie wyminąć, więc nie powinno być problemu. A mi zostało 192 dolary. Dobra, na razie więcej im nie jestem w stanie zagwarantować. Chociaż chciałem zrobić im tutaj taki sam kącik, jak jest na przykład tutaj. O, coś takiego chciałem im zrobić, bo tutaj również będzie sklepik, ale no niestety pieniędzy nam nie starczyło, więc no muszę się obejść smakiem, że tak powiem. Więc zróbmy im tu już dziedziniec. Dziedziniec jest tutaj. Pomijając tą wieżyczkę, bo niestety ona się potem buguje i przez co nie można jakby zatwierdzić tego pomieszczenia, no nie? Przez tą wieżyczkę. Bo to już nieraz miałem coś takiego, że właśnie miałem zaznaczony ten obszar, na przykład dziedzińca razem z wieżyczką i przez to nie chciał mi uznać to jako pomieszczenie, jako ze zamkniętymi drzwiami, pomimo że było. Także trzeba na to zwrócić również uwagę, no nie? No i tutaj również musimy im zrobić dziedziniec i to będzie tylko i wyłącznie dla strefy o wysokim rygorze, jak również to i to. Ale to dla niskiego rygoru. Chyba nam przyjechali więźniowie, więc weźmy, zróbmy tutaj drzwi izolatki, tylko że one są strasznie drogie. Nie wiem, zrobimy na razie ze 3, 4, 4 zróbmy, bo na więcej mnie nie stać. W ogóle martwy jest ktoś. Kto tu jest martwy? Zagłodzony na śmierć. O co chodzi? Dlaczego oni mi głodują na śmierć?
Czy ja czegoś tu nie rozumiem? Nie no, jedzenie jest dostarczane. Momencik, bo może logistyka coś tu nie gra. Dystrybucja żywności. Nie no, tutaj wszystko jest podłączone. Oni nie chcą mi tutaj chyba gotować, czy co? Bo ja mam ilu kucharzy? 28. No za mało to raczej ich nie jest. Ale widzę, że coś jest nie tak z posiłkami. Oni coś źle liczą ilość posiłków, tak mi się wydaje. Ej, ale czemu ty do nich strzeliłeś? Przecież wy tu nie macie pozwolenia na użycie śmiercionośnej siły. Halo, dlaczego tak? Co jest? Aha, może to zniknie? Raczej wątpię. Już i tak dostałem stanowczo za wysokie wynagrodzenie. 200%. Jest śmiech na sali. Nie wiem, chyba powinienem zatrudnić trochę jeszcze więcej tych strażników, ale to jest trochę nie na moje fundusze. Czy my mamy jakąś wolną kamerę? Tutaj nie ma. Tutaj również nie ma. Tu są wolne monitory. Super. To podłączamy sobie to. Tylko że to jest troszeczkę daleko, no ale to nic. Trudno. Chyba to jakoś przeżyją nasi strażnicy i będą mogli to obsługiwać. Takie mam przynajmniej nadzieję. No bardzo mnie zastanawia, dlaczego tutaj nie są dostarczane posiłki. Tu owszem. Ale tutaj czemu nie? Tak jakby wszystko szło tutaj. Ale tutaj widzę, że są tacki z jedzeniem. To dlaczego tutaj nie jest to tak rozdzielane? Halo? O co tu chodzi? A nie mogę tego jakoś sensownie podzielić, bo wtedy w jednym nie będzie dostępu do zlewu. No muszę popatrzeć, jak to wygląda. Czy oni dostarczają tutaj jedzenie, czy nie dostarczają. Bo z tego co widzę, to na razie wszystko idzie tutaj. Albo oni nie nadążają z gotowaniem tego wszystkiego? Wydaje mi się, że mamy za mało kuchenek tutaj.
I tu może być właśnie problem, że jest za mało kuchenek, a jest tak wiele stołów i oni nie ogarniają tego. Tak więc... Oj, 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 a co tu się dzieje? Dlaczego mi, gościu, uciekasz? I tak zginiesz. No właśnie. Było uciekać? No oni ewidentnie tutaj nie wyrabiają z tym. Więc musimy usunąć jakieś... Nie wiem, ja bym usunął umywalki, tylko że to może być mały problem potem. Zdemontujcie mi jedną lodówkę i dajcie mi tu jedną kuchenkę, bo chyba w tym jest właśnie problem, że nie ma odpowiedniej ilości kuchenek i oni się nie wyrabiają, żeby uzupełnić zarówno tutaj, jak i tutaj. Takie mam wrażenie, ale czy to jest poprawne wrażenie, to zobaczymy w sumie. No tutaj teraz jedzenie jest. Jakbym na przykład pozmieniał im tutaj. Nie, bo wtedy będę miał porozstrzelane te prace, czas wolny. To tak nie może być. To bym musiał spędzić nad tym chyba z pół dnia, żeby to ogarnąć. A myślałem, że takie coś wystarczy na tyle stołów i tyle więźniów. Bo tu owszem, dostarczają, ale tutaj prawie nic nie dostarczają. Chyba jeden zlew też będziemy mogli usunąć. Bo on jest chyba zbędny z tego co widzę. Oni korzystają i tak głównie z jednego. Może dwóch. Ale że już mi uciekli? A, tutaj, proszę bardzo, w końcu się na coś przydali. I że stąd mi ucieka? Naprawdę? Czy wy jesteście poważni? Czy wy jesteście poważni? Macie najlepsze możliwe rzeczy. I wy jeszcze mi macie czelność w ogóle uciekać. Ja nie wiem. Wy jesteście nienormalni. Pomieszczenia, izolatka. Bo wiecie, jakbym chciał, to w sumie mógłbym nawet tutaj pomiędzy dać kuchenki. Bo oni i tak będą między nimi latać. Pomimo że mają bardzo mały ten, jakby miejsca między tymi kuchenkami, ale no tak wolałbym nie robić. Ewentualnie potem przearanżujemy to, żeby podzielić po prostu te kuchnie. Żeby jedna się faktycznie zajmowała tą strefą, a druga się zajmowała tą strefą. Bo to może przez to oni nie dostają jedzenia. Zobaczmy jeszcze, jak tutaj to wygląda. Tutaj nie dostają prawie w ogóle jedzenia. Tutaj dostają, ale to dobrze, to w sumie okej. Ale tutaj mają za to dużo tych kuchenek, no nie? Tylko że tu personelu nie ma. Trzeba będzie podzielić te kuchnie jednak. Bo to tak nie może być, że moi więźniowie potem nie mają co jeść, bo oni się nie wyrabiają z tym żarciem.
Teraz dopiero im tam donoszą. Tylko że to już jest koniec tego czasu. No ale w sumie mają wolny czas, więc jakby chcieli, to by mogli jeszcze zjeść. Więc nie wiem, ciężko mi tu jest jakkolwiek to wytłumaczyć sensownie. No to jedzenie tutaj zostanie na razie chyba, bo oni i tak muszą to zjeść. Znaczy mają wolny czas, więc może to zjedzą. A, no proszę bardzo. Jeden z naszych bardziej charyzmatycznych stał się jakby kaznodziejem religijnym i inni więźniowie zaczynają przyjmować jego przekonanie. Który to? Aha, no i oczywiście tego. Musimy wziąć informatora, no nie? Żeby sprawdzić. Jak co odcinek. Musimy sprawdzać. Gdzie jest ten kaznodzieja? Tutaj jest kaznodzieja, członek gangu. No to nie, no to zamknięcie na stałe. Chyba że on jest... Nie, on jest po prostu członkiem gangu. Nie, nie, nie. Kaznodzieje akurat, no, wolę nie trzymać. Na wolności. Dobra, sprawdźmy. Tutaj mamy kapusia. Ochrona. Gdzie my jeszcze mamy kogoś? Tu jest, ale on powinien być przeniesiony, ale nie jest. To jest mały problem. Tego gościa jeszcze do ochrony. Nie no, musimy zrobić taki blok celny. Nie wiem, czy nie zrezygnuję z tych cel, bo to jest chyba trochę za dużo dla nich. I po prostu zrobię taki mały blok więzienny dla osób z ochrony, bo ich jest stanowczo za dużo. Także no to jest fajny pomysł, ale chyba trochę przesadzony. Także no, zobaczę. Jeszcze to przemyślę pomiędzy odcinkami. Dobrze, a na tym zakończymy nasz odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia, do usłyszenia. No i cześć.